Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat budowy długo oczekiwanej trasy na południu Polski. Chodzi o nową drogę ekspresową do Kłodzka, na którą kierowcy czekają już długie lata. Nowy planowany odcinek ma docelowo połączyć ziemię kłodzką z Wrocławiem. Jak się okazuje, na ostatnim odcinku może zostać wybudowany nawet tunel, a realizacja trasy będzie wcześniej niż zakładano. Obecnie najgłośniej mówi się o trzech odcinkach, których długość będzie wynosiła ponad 30 km. Kiedy możliwa będzie budowa trasy i jakie są warianty? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i udostępnienia materiału, co bardzo pomoże w zwiększeniu zasięgu filmu. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu gazetawrocławska.pl pod tytułem Nowa ekspresówka do Kłodzka gotowa za około 6 lat. Jednak pojedziemy tunelem? Autorstwa pana Konrada Bałajewicza oraz artykuł na portalu kłodzko24.pl pod tytułem Budowa odcinków drogi ekspresowej S8 coraz bliżej. Autor artykułu nie podpisał się. Obecnie polskie drogi już nie przypominają tych sprzed jeszcze 20 lat. Prawdę mówiąc, jeżeli chodzi o infrastrukturę drogową, to my jako Polska wykonaliśmy ogromny krok do przodu. Cieszy fakt, że nie spoczywamy na laurach i dalej widać inwestycje w trasy szybkiego ruchu. Jak czytamy w lidzie artykułu na portalu gazetawrocławska.pl. Budowa pierwszego fragmentu nowej drogi ekspresowej S8 od Kobierzyc do Łagiewnik zacznie się w tym roku, poinformowała Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. To część nowej trasy docelowo prowadzonej z Wrocławia na ziemię kłodzką. Jej ostatni odcinek, gdzie preferowany jest wariant z tunelem, ma zostać wybudowany wcześniej niż zakładano. Jak dalej informuje portal gazetawrocławska.pl. Ekspresówka o długości 87 km będzie biegła wzdłuż niemal równolegle do drogi krajowej nr 8. Docelowo poprowadzi do Kłodzka, ale nie zostanie wybudowana za jednym zamachem. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad podzieliła ją na mniejsze odcinki. A jak będą wyglądały nowe planowane odcinki? Będzie ich 3, jak informuje portal kłodzko24.pl. Odcinek numer 1 będzie miał 7,5 km długości. Od węzła Kobierzyce Północ do węzła Kobierzyce Południe. Drugi odcinek będzie wynosił 13,8 km długości. Od węzła Kobierzyce Południe do węzła Jordanów Śląski. Natomiast ostatni, trzeci odcinek będzie miał długość 11,2 km. Od węzła Jordanów Śląski do węzła Łagiewniki Zachód. Jak dalej czytamy na portalu kłodzko24.pl. Droga ekspresowa S8 Jest strategiczną inwestycją dla całego regionu Dolnego Śląska. Wojewoda Anna Żabska podkreśla, że wszczęcie postępowań administracyjnych to kluczowy krok w realizacji rozbudowy drogi. Jak mówi, nowa trasa ma poprawić bezpieczeństwo i komfort podróży oraz przyczynić się do rozwoju gospodarczego regionu. Jak mówi rzecznik Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, pani Magdalena Szumiata, powinniśmy zdążyć rozpocząć budowę jeszcze w tym roku. Liczymy, że decyzję środowiskową uda nam się uzyskać od pół roku do 9 miesięcy. Prawdopodobnie budowa rozpocznie się w trzecim kwartale 2025 roku. Jak informuje portal Gazeta Wrocławska.pl. Zakończenie pierwszych trzech odcinków Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad szacuje na czwarty kwartał 2027 roku. Pierwszy odcinek pomiędzy węzłami Kobierzyce Północ i Kobierzyce Południe zrealizuje Strabag Infrastruktura za kwotę około 309 milionów złotych. Drugi pomiędzy węzłami Kobierzyce Południe i Jordanów Śląski firma PORR za kwotę ponad 401 milionów złotych. Zaś trzeci odcinek Jordanów Śląski Łagiewniki Zachód firma Budimex za około 355 milionów złotych. Na temat ostatniego zaplanowanego odcinka na odcinku Bardo-Kłodzko pojawiło się więcej szczegółów. Portal 24 Kłodzko przekazuje, że jest zatwierdzony plan inwestycji dotyczącej tego fragmentu S8. Preferowany jest wariant z tunelem, o czym przekonywał podczas wizyty w Boguszynie 21 lutego Waldemar Wojciechowski, dyrektor Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad we Wrocławiu. Optymistyczne założenia wskazują, że ostatni odcinek będzie gotowy nawet do 2030-2031 roku. Cała S8 będzie miała dwie jezdnie z dwoma pasami ruchu w obu kierunkach i pasami awaryjnymi. Dla dalszego przebiegu S8 od Kłodzka do Boboszowa i granicy z Czechami Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad jest na etapie opracowań studialnych. Jak widać, jest coraz więcej działań odnośnie ekspresówki na Dolnym Śląsku. Zobaczymy, czy trasa do Kłodzka będzie realizowana zgodnie z planem. Jeżeli będzie więcej szczegółów, to na pewno Was o tym poinformuję. Jestem ciekawy, co Wy sądzicie na temat tej trasy. Bardzo proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do subskrypcji kanału i obejrzenia filmu na temat zbiornika retencyjnego w Kotlinie Kłodzkiej. Jeżeli chcecie poruszyć jakiś ważny temat, to zapraszam do kontaktu poprzez adres e-mail w opisie. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.